Przed nami gala Clash in Paris i odbędzie się ona w najbliższą niedzielę 31 sierpnia, wręcz na zakończenie wakacji, o godzinie 20:00 i obejrzymy ją prawdopodobnie na live, ponieważ od godziny 13:00 będzie trwał prawdopodobnie 12-godzinny livestream, jeżeli i tak długo zostanie on przez Was przedłużony. Na karcie społeczności oraz na wszystkich social media wrestleone możecie zapoznać się z całym rozkładem jazdy tego livestreama, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zapowiedzią i predykcjami właśnie wydarzenia w Paryżu. Co ciekawe, jeszcze na dosłownie ostatniej prostej przed tą galą do karty zostało dodane dwa pojedynki, zarówno jeden w Birmingham, gdzie byliśmy właśnie na gali Monday Night Raw i vlog z tego wydarzenia jest dostępny na kanale, a także podczas gali SmackDown w Lyonie, co oglądaliśmy podczas transmisji na żywo na kanale wrestleone. Subskrybujcie więc kanał, żeby ze wszystkim być na bieżąco, zostawcie też polubienie, aby film dotarł do jak największej ilości osób, a także na początku wielkie podziękowania do użytkowników PLOTC, Polski Generał, Jimmy Uso, Celek Celi, The Final Boss oraz Kubux.pl za wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame. Serdecznie dziękuję. Zacznijmy więc od pojedynku, który jest najmłodszy w karcie walk, bo myślę, tak śmiało można by o tym powiedzieć. Walka o mistrzostwa tag teamowe WWE, która została ogłoszona podczas SmackDown, kiedy też to Street Profitsi zyskali miano pretendentów do tych mistrzostw, pokonując Melo Don't Miss, co moim zdaniem jest błędem i to raczej chętniej zobaczyłbym The Miza oraz Carmelo Hayesa w walce z Wyatt Sicks, niżeli ponownie tego typu zestawienie. Nie zmienia to jednak faktu, że podczas tej gali, podczas SmackDown w Lyonie, dostaliśmy informację, że właśnie takie zestawienie zobaczymy na Clash in Paris już w najbliższą niedzielę. Mam tylko naprawdę ogromną nadzieję, że nie prowadzi to do zwycięstwa Street Profitsów i ponownego ich panowania jako mistrzowie, bo Wyatt Sixi tak naprawdę powinni jeszcze bardziej z tymi tytułami się rozkręcić. Dlatego też w tym miejscu wolałbym zamiast Street Profitsów dostać Melo Don't Miss, co byłoby o wiele przyjemniejsze do oglądania. Natomiast biorąc pod uwagę interakcję Street Profitsów z fanami właśnie w Lyonie, myślę, że chyba bardzo na to WWE tutaj postawiło. Taką interakcję dostaniemy także podczas Clash in Paris, dostaniemy, myślę, ciekawy pojedynek, gdzie Dexter Lumis i Joe Gacy zawalczą właśnie ze Street Profitsami i mam nadzieję wyjdą jako mistrzowie. Mam nadzieję, że Wyatt Sixi obronią swoje mistrzostwa i chyba szczerze mówiąc nawet więcej do tego pojedynku nie mam nic do dodania. Być może będziemy też świadkami jakiejś interwencji, na przykład Melo Don't Miss pojawią się i zainterweniują w tą walkę, ponieważ i tak też Wyatt Sixi zainterweniowali, gdzieś tam rozpraszając ich i doprowadzając do zwycięstwa Street Profitsów podczas SmackDown, więc może będzie zemsta i może w przyszłości dostaniemy taki Triple Threat Tag Team Match, bo dlaczego by nie? Tych tag teamów na SmackDown jest naprawdę sporo. Mimo wszystko jednak patrząc na ten pojedynek, wydaje mi się, że Wyatt Sixi bronią te mistrzostwa, natomiast nie mam pojęcia, w jaki sposób. Czy interwencja, czy czyste zwycięstwo. Każda z tych opcji jest dobra, byle te mistrzostwa po prostu obronili.
Powiedzieliśmy o walce, która została dodana podczas SmackDown, więc czas też powiedzieć o walce, która została dodana do karty Clash in Paris podczas Raw w Birmingham, na którym, przypomnę, byłem na żywo i vlog z tego wydarzenia jest dostępny na kanale WrestleOne, gdzie m.in. spotkałem CM Punka. I aż abstrakcyjnie jest mi o tym mówić, ale właśnie tak się, moi drodzy, wydarzyło, więc sprawdzajcie również ten vlog i jest on gdzieś teraz tutaj też dla Was w rogu ekranu wyświetlany. Nikki Bella stanie przed szansą zdobycia mistrzostwa interkontynentalnego w starciu z Becky Lynch i to właśnie taki pojedynek zobaczymy na Clash in Paris. Przed ponad 30-tysięczną publicznością, ponieważ aż tyle osób znajdzie się na arenie w Paryżu, właśnie Nikki Bella stanie przed szansą zdobycia tego mistrzostwa. Natomiast mam takie poczucie, że raczej tego mistrzostwa nie zdobędzie. Becky Lynch, co by nie mówić, jest naprawdę dobrą mistrzynią i Becky Lynch robi zajebistą robotę jako mistrzyni. Miałem okazję doświadczyć tego na żywo, mam okazję doświadczyć tego co tydzień przed telewizorami i naprawdę Becky Lynch jest zajebistą mistrzynią. Jak porównamy sobie panowanie Lyry Valkyrie i panowanie Becky Lynch, no to różnica jest widoczna gołym okiem. Natomiast mam taki problem, że jeśli Nikki Bella przegra, to tak naprawdę po co był tak wielki hype jej powrotu? Po co angażowanie w jej nawet storyline właśnie z mistrzostwem na szali? Dlatego wydaje mi się, że zwycięstwo samo w sobie Nikki Belli i nawet kontynuacja tego storyline'u, albo nawet wprowadzenie kolejnych osób do tego storyline'u nie byłoby wcale złe. Co więcej, wydaje mi się, że podczas gali Clash in Paris powinniśmy jakąś zmianę mistrzów dostać i skoro nie stawiamy na zmianę mistrzów tag teamowych, to myślę, odpowiednim ruchem byłaby zmiana mistrzyni interkontynentalnej i dlatego też zwycięstwo Nikki Belli widnieje w moich predykcjach. Jest to na pewno zaskakujący moment. Moment, który na pewno byłby też wprowadzeniem zupełnie dużej świeżości w cały roster kobiecy na Raw. Natomiast z drugiej strony mam też taki obraz tej całości, gdzie to Becky Lynch panująca jako mistrzyni interkontynentalna i Seth Rollins panujący jako mistrz World Heavyweight, to naprawdę jest coś, o czym ta dwójka może mówić po prostu w swoich promach, więc też gdzieś tam kumam, jeśli przy tym pozostaniemy. Natomiast dla samego momentu i tego poczucia nowego mistrza w arenie, myślę, że zwycięstwo Nikki Belli jak najbardziej miałoby sens. I jest to dość ryzykowne stwierdzenie, natomiast biorąc pod uwagę, że Nikki Bella wróciła, jest od razu angażowana w duży storyline z mistrzostwem na szali, to po prostu jakoś ciężko jest mi zobaczyć jej porażkę. Dlatego też zwycięstwo Nikki Belli stawiam właśnie w tej walce. Kolejny pojedynek to Good Old Fashioned Donnybrook Match pomiędzy Sheamusem i Rusevem. Czyli tak naprawdę można by to powiedzieć taka irlandzka walka bez dyskwalifikacji, z użyciem przeróżnych irlandzkich przedmiotów, bo ja tak ten pojedynek właśnie w moim mniemaniu określam. Same w sobie starcie Rusev i Sheamus to naprawdę dobry pojedynek i Nie mam tak naprawdę do czego się tutaj przyczepić, bo ta rywalizacja ma naprawdę fajną historię, sięgającą jeszcze lata wstecz, jeszcze jako League of Nations, kiedy występowali właśnie nawet jeszcze w drużynie z Wade'em Barrettem czy z Alberto Del Rio. Jest to walka, która też jestem w szoku, że w ogóle w karcie walk Clash in Paris się znajduje, bo chyba zdecydowana większość postawiłaby na to, że taka walka odbędzie się na Raw w Paryżu po Clash in Paris, niżeli właśnie odbędzie się tam walka o mistrzostwo interkontynentalne AJ Stylesa i Dominika Mysterio. Ale rozumiem chyba, dlaczego tak jest. No bo chyba wszyscy zgodzimy się z tym, że jeśli walkę o mistrzostwo interkontynentalne mężczyzn dostalibyśmy na Clash in Paris, gdzie wiemy, jak bardzo AJ Styles jest oczekiwany przez publiczność właśnie tam gromadzoną, i nie dostalibyśmy zwycięstwa AJ Stylesa w tej walce, to byłoby to zaskoczenie. Więc w takim przypadku taką walkę dostaniemy na Raw, gdzie o wiele bardziej możliwa jest interwencja z zewnątrz, gdzie Dominik Mysterio pozostanie z mistrzostwem interkontynentalnym i też będzie mógł zdobyć drugie mistrzostwo AAA i będzie double champem, co jest realne. Dlatego też i ta walka moim zdaniem znajduje się na Raw po Clash in Paris. Natomiast tutaj dostaniemy naprawdę zajebisty pojedynek ze stypulacją na szali pomiędzy Rusevem a Sheamusem, którzy wrestlingowo jak najbardziej dowiozą. Historia w tym pojedynku jest, więc nie ma czego się przyczepić, a dla wielu osób szokiem po prostu jest, że ta walka jest na gali Premium Live Event, na której Sheamus po raz ostatni walczył w 2022 roku podczas właśnie Clash at the Castle, co też jest zaskakujące, słuchajcie, jak dawno Sheamusa mieliśmy podczas gali Premium Live Event walczącego. Kto wie, być może to i z tej dwójki, z tej rywalizacji wyłoni nam się w przyszłości pretendent do mistrzostwa interkontynentalnego, co też miałoby po prostu duży sens, bo chyba wszyscy chcielibyśmy zobaczyć jeszcze Sheamusa z mistrzostwem interkontynentalnym. Natomiast jeśli chodzi o tą walkę, to po prostu liczę tutaj na dobry wrestling, na użycie wielu ciekawych przedmiotów i rozrywkę dla fanów w Paryżu. Bo uwierzcie mi, doświadczyłem tego na własnej skórze. Wiem, jak dużą frajdę daje dobry pojedynek i przeróżne przedmioty, nie wiem, akcje ze stołu i tak dalej. Więc po prostu życzę publiczności we Francji. Być może ktoś z Was jedzie na tą galę. Dajcie znać w komentarzach, napiszcie też na Instagram WrestleOne TV, dajcie znać śmiało, bo jestem ciekawy, czy ktoś z Was będzie na gali w Paryżu, a jeśli tak, to po prostu życzę Wam, czerpcie z tego pojedynku jak najwięcej, bo takie walki robią robotę. Jeśli chodzi o zwycięzcę, bo tak od tego odbiegliśmy, to powiem szczerze, nie ma on w tym pojedynku według mnie najmniejszego znaczenia. Jeśli natomiast miałbym postawić, to chyba wolałbym zwycięstwo Sheamusa, ale też i Rusev na to zwycięstwo zasługuje. Nie jest to moim zdaniem ostatnia walka tej dwójki, więc i w tym przypadku, jeśli chodzi o Clash in Paris, stawiam na zwycięstwo Sheamusa. Wuja, musisz to wygrać. I przed nami jeszcze trzy pojedynki. Każdy z nich mógłby śmiało być main eventem tej gali. Zaskakujące jest też to, że w całej karcie mamy 6 pojedynków, co jest rzadkością, jeśli chodzi o Premium Live Eventy, bo było ich zazwyczaj w ostatnim czasie po 5, tutaj jest 6, więc też całkiem ciekawy plus dla publiczności we Francji. Natomiast idźmy po kolei i zacznijmy od tego, jak moim zdaniem cała ta kolejność będzie wyglądała, więc następny pojedynek moim zdaniem jest to Roman Reigns kontra Bronson Reed. Można by chcieć w tym przypadku powiedzieć, że z butami zawieszonymi nad ringiem, co byłoby ciekawe, Ale to byłoby chyba już za daleko, jeśli chodzi o angażowanie takich zewnętrznych przedmiotów, jeśli chodzi o storyline. Tutaj wszystko, no, ku zdziwieniu jeszcze jest zrobione jakoś ze smakiem, to po prostu byłoby już za dużo. Natomiast nie tylko na butach cała ta rywalizacja i walka się opiera, ponieważ Bronson Reed wprost powiedział do Romana Reignsa o pochodzeniu samoańskim, na co Roman Reigns odparł, że jeśli jesteś Samoańczykiem, to znaczy, że twoja dupa należy do mnie. Więc i też gdzieś tam kwestia korzeni została poruszona, co też jest ciekawym plusem, że w ogóle wprost o tym powiedziano. I wiecie, wybrzmiało coś więcej niż tylko to, że Bronson Reed ukradł buty Romanowi Reignsowi, więc i cały ten pojedynek naprawdę, powiem wam szczerze, całkiem solidnie wygląda i widząc, jak Bronson Reed i Roman Reigns stoją naprzeciwko siebie, to naprawdę ma potencjał na bardzo dobrą walkę. Natomiast czy widzę tutaj zwycięstwo Bronsona Reeda? Kompletnie nie. Roman Reigns już od ponad 660 dni nie wygrał w walce singlowej, co też jest zaskakujące. Jak długo to już minęło od zwycięstwa ostatniego Romana Reignsa, jeśli chodzi o walkę 1 na 1, więc i też nie sądzę, by z Bronsonem Reedem taką walkę przegrał. Sama w sobie walka 1 na 1 Bronson Reed i Roman Reigns to już naprawdę bardzo dużo Bronsonowi Reedowi daje. Natomiast w całej tej układance trzeba pamiętać też o jednej bardzo ważnej rzeczy. Roman Reigns nie może aż tyle tracić. Roman Reigns jeszcze na szczyt wróci i powiedział, że ma to w planie. Powiedział, że jeszcze jego czas nadejdzie, więc Roman nie może aż tyle tracić. Nie widzę kompletnie porażki Romana Reignsa z Bronsonem Reedem. Widzę tutaj dobrą walkę, w której Reed pokaże się przyzwoicie i na to możemy liczyć, ponieważ jest to dobry zawodnik i jeszcze ludzie z niego będą. Natomiast, jak powiedziałem, Reigns nie może aż tak dużo tracić, dlatego też Reigns tą walkę z Bronsonem Reedem wygra. Będzie jakiś pstryczek w nos, jeśli chodzi o Paula Heymana właśnie w jego kierunku i samo w sobie zwycięstwo Reignsa tutaj też będzie widoczne, przynajmniej moim zdaniem, ale też jestem pewny, że dojdzie do jakiegoś ataku po tej walce. Roman Reigns wygra walkę, ale Bron Breakker, Bronson Reed i może jeszcze Rollins się pojawią i wykluczą na jakiś czas z akcji Reignsa, który, jak wiemy, jedzie na nagrania do filmu The Street Fighter, także i na jakiś czas, aż pewnie do czasu Survivor Series zostanie z akcji wykluczony. Natomiast myślę, że zwycięstwo odnieść powinien, bo taki atak, wiecie, taki zły atak po zwycięstwie Reignsa ma większy sens, niżeli zwycięstwo czyste Bronsona Reeda albo zwycięstwo przy pomocy i kontynuacja tego ataku. Tak to widzę, zwycięstwo Romana Reignsa. Idziemy dalej i przed nami przedostatnia walka tej karty walk. No nie wiadomo, w jakiej kolejności ona będzie. Być może nawet i będzie to walka, która galę nam otworzy. A mowa tutaj o starciu Logan Paul kontra John Cena, które też jest zapowiadane jako starcie generacji, co w pewnym znaczeniu ma naprawdę duży sens. No bo kto jeszcze 5 lat temu, 10, 15 czy 20 w ogóle pomyślałby, że my dostaniemy walkę John Cena kontra Logan Paul. To jest niesamowite.
Do czego to wszystko nas doprowadziło? Logan Paul, który naprawdę robi furorę w świecie wrestlingu, który naprawdę bardzo dobrze sobie radzi i czy go lubimy, czy nie, trzeba powiedzieć jedno. Logan Paul to jest kompletny wrestler i w tym przypadku dostajemy naprawdę ciekawe zestawienie Logana Paula i Johna Ceny. I ja wielokrotnie o tym mówiłem podczas transmisji na żywo, że według mnie heelowy John Cena wygrywał walki, a face'owy John Cena walki te będzie przegrywał. I tak jak powiedziałem, że w przypadku walki Roman Reigns-Bronson Reed to Roman Reigns nie powinien przegrać, bo to już będzie, że za dużo oddaje, za dużo traci. Tak w tym przypadku mam poczucie, że to Logan Paul nie może przegrać z Ceną, bo co mu da porażka z Ceną? Jeśli Logan Paul jest tak bardzo boostowany na przyszłość tej federacji, na wielką gwiazdę i przyszłego mistrza, to Logan musi odnieść tak duże zwycięstwo. Ta pałeczka w sposób wygrania walki z Johnem Ceną musi być przekazana. Zapewne dostaniemy też dość długą walkę, która na pewno wydaje mi się będzie przyjemna, bo Logan Paul potrafi odnaleźć się w tym pojedynku. Na pewno dostaniemy też ciekawy spot, który będzie wiralowy, bo jak Logan Paul zawsze też mówił, to na tym mu zależy, aby tworzyć wirale i z takim Johnem Ceną w 100% go na pewno stworzy. W tym zestawieniu, mając takich dwóch zawodników naprzeciwko siebie, sama walka nie daje nic dla Logana Paula, jeśli chodzi o to po prostu, że ta walka istnieje. W tym przypadku taki Logan Paul potrzebuje zwycięstwa nad Johnem Ceną, bo tym będzie mógł się szczycić. Tylko że trzeba pamiętać tutaj o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli Brock Lesnar, który zaszczycił nas swoją obecnością, swoim niespodziewanym powrotem na zakończenie drugiego dnia SummerSlam, tak i myślę może nas zaszczycić swoją obecnością tutaj. Dlatego też widzę dwie opcje. Albo ta walka będzie otwierała galę i dostaniemy Brocka Lesnara pomagającemu Loganowi Paulowi wygrać tę walkę, albo ta walka będzie zamykała galę i znowu zakończymy transmisję widokiem triumfującego Brocka Lesnara nad Johnem Ceną. To jest oczywiście do zrealizowania. Pytanie tylko, w którym kierunku WWE woli pójść. Chyba mniej oczywisty wydawałby się właśnie moment, kiedy ta walka otwiera galę i wtedy pojawia się Lesnar. Niesamowicie mocny początek. Lesnar pomaga wygrać Loganowi Paulowi, Lesnar kontynuuje atak na Cenę i Cena jest już tym wkurzony, bo przegrywa z Loganem Paulem i Cena domaga się Brocka Lesnara, co dostajemy na WrestlePalooza 20 września, bo też bądźmy szczerzy, ta gala naprawdę jest bardzo mocno zapowiadana. Szykują się tam naprawdę dwa bardzo mocne pojedynki, czyli Drew McIntyre kontra Cody Rhodes, a może jeszcze gdzieś Randy Orton w to wszystko zostanie wmieszany. No i oczywiście John Cena, Brock Lesnar. Taką walkę dostaniemy chyba na pierwszym Premium Live Evencie na ESPN w Stanach Zjednoczonych. Spokojnie, u nas wszystko pozostaje na Netflixie, także jest dobrze. Natomiast w tym przypadku myślę Clash in Paris można potraktować, nie chciałbym mówić jako mniejszą galę Premium Live Event, natomiast bardziej jako taki starter do WrestlePaloozy i to będzie chyba tak dokładnie wyglądało, jeśli chodzi o zestawienie Logan Paul kontra John Cena. Brock w jakiś sposób pomoże wygrać Loganowi Paulowi i w to wkurzy Cena, który skoncentruje się w 100% właśnie na Lesnarze. Tak to widzę i stawiam na zwycięstwo Logana Paula.
No i czas na walkę, która moim zdaniem powinna być main eventem tej gali. Skoro mamy mistrzostwo na szali, to i wydaje mi się, że właśnie taka walka z mistrzostwem na szali powinna galę nam zamykać. Seth Rollins, czyli obecny mistrz kontra LA Knight, kontra Jey Uso, kontra cm Punk, czyli ten, któremu tak naprawdę Seth Rollins zabrał to mistrzostwo po 5 minutach i kilkunastu sekundach. Obok tej dwójki mamy LA Knighta, który, no bądźmy szczerzy, tego mistrzostwa nie zdobędzie. Jest to chyba najmniej realny scenariusz, że LA Knight zostaje mistrzem w tym zestawieniu. LA Knight jest tam dla momentu, LA Knight jest tam dla fanów i tak niech zostanie. Natomiast jest jeszcze czwarta osoba, jest jeszcze Jey Uso, który można by śmiało rzec, że w Birmingham, czyli na ostatniej gali Raw przed Clash in Paris, triumfował, ponieważ był on ostatnim, który z nami, z fanami tam na arenie został i yeetował jeszcze przez 15 minut. To było niesamowite, serio. Niesamowite to było. On powiedział wprost, że bardziej zmęczony yeetowaniem niż tą walką, którą przed chwilą miał. W sensie tym, wiecie, biciem się chwilę wcześniej. Coś w tym jest. Natomiast dążę do tego, że ten, który jako ostatni triumfuje na tygodniówce, to na pewno nie wygrywa na Premium Live Evencie. Więc skoro nie będzie to Jey Uso, więc skoro nie będzie to LA Knight, ponieważ no powiedzieliśmy sobie, że no to jest niemożliwe, żeby on tą walkę wygrał, no to mamy dwa nazwiska, cm Punk i Seth Rollins, więc ktoś z tej dwójki wygrać musi. Natomiast nie sądzę, żeby w tym Fatal 4 meczu w jakikolwiek sposób doszło do zmiany mistrza. Rollins tak naprawdę dopiero wkręca się w panowanie jako mistrz i te The Vision zaczyna istnieć coraz bardziej, więc to jeszcze, moi drodzy, będzie trwało. Seth Rollins będzie jeszcze mistrzem i tego możemy być spokojni. Natomiast nie zmienia to faktu, że ten Fatal 4 mecz dostarczy nam naprawdę, wydaje mi się, wielu ciekawych momentów i po prostu będzie to zajebista walka, którą liczę, że obejrzę razem z wami. Zwycięzcą moim zdaniem w tym Fatal 4 meczu, który ma podbudowę, który ma potencjał i ma też potencjał na przykład na heel turn jednego z tych zawodników, który właśnie w tym starciu się znajduje. Liczę, że tą walkę obejrzę razem z wami, ponieważ jest taka opcja, jeśli livestream zostanie tak długo przedłużony, a przypominam, zaczynamy go w niedzielę od godziny 13:00 i jest opcja, że potrwa on aż do pierwszej, czyli równe bite 12 godzin, jeśli i tak długo zostanie on przez Was przedłużony. Jeszcze chciałbym odnieść się też do samego Jeya Uso, o którym widziałem, że dość mocno mówi się, że właśnie po tej walce miałby przejść na SmackDown, miałby dołączyć do rywalizacji Bloodline, miałby stanąć u boku Jacoba Fatu oraz Jimmy'ego Uso, co jest interesujące, biorąc pod uwagę to, że na live eventach ostatnio występują razem. Natomiast czy to jest już odpowiedni moment? No nie wiem, bo cały czas Jey Uso jest usilnie pchany właśnie nam w ten main event Monday Night Raw, więc może faktycznie czas na jakąś zmianę i dajcie w komentarzach, moi drodzy, znać, co wy o tym sądzicie. Zapraszam was, tak jak już mówiłem jeszcze raz, w niedzielę 31 sierpnia od 13:00 na 12 godziny stream, który być może będzie 12 godziny, bo to zależy od was. Zapraszam was także do sekcji komentarzy. Dajcie znać, co wy sądzicie o Clash in Paris, jakie są wasze predykcje i czego spodziewacie się właśnie po tej gali, co najbardziej chcielibyście zobaczyć. Zostawcie polubienie pod tym materiałem i subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!